Zdania twierdzące w czasie simple past tworzymy, dodając do czasowników regularnych końcówkę ed, na przykład They traveled by car. W przypadku czasowników nieregularnych należy użyć odpowiedniej formy tego czasownika w czasie przeszłym, na przykład I had a great time during my holidays. Czasownik to be w czasie simple past odmienia się przez osoby.
Przeczytaj poniższą notatkę o czasie.
Present perfect continuous.
Czas
Present perfect continuous.
stosujemy przy opisie czynności, które rozpoczęły się w przeszłości i trwają nieprzerwanie aż do chwili obecnej lub zostały zakończone tuż przed chwilą. W przeciwieństwie do czasu, czas ten nie informuje o skutkach, a o trwaniu danej czynności.
Present perfect. I have been reading War and Peace for two months.
Czytam Wojnę i pokój od dwóch miesięcy. Zajmuje mi to bardzo dużo czasu.
I have read War and Peace.
Przeczytałem Wojnę i pokój. Wiem, o czym jest ta książka. Czasu
Present perfect continuous.
używamy do mówienia o czynnościach trwających relatywnie krótko.
He has been standing at the side of the road, hoping that someone will pick him up.
Czas
Present perfect continuous.
jest używany często zamiennie z czasem.
Present perfect.
By utworzyć zdanie w czasie
Present perfect continuous.
używa się odpowiedniej formy operatora, a następnie wyrazu i czasownika głównego z końcówką.
Have. Been. Ing.
W angielszczyźnie potocznej często skraca się formy w następujący sposób.
I have. I've. You have. You've. He, she, it has. She's, his, its. We have. We've. They have. They've.
By utworzyć pytanie w czasie,
Present perfect continuous.
należy zamienić ze sobą miejscami operator i podmiot zdania.
Have you been working today?
By sformułować przeczenie w czasie,
Present perfect continuous.
należy użyć operatora w odpowiedniej formie i słowa.
Have. Not. I have not been reading this paper.
W angielszczyźnie potocznej często skraca się formy w następujący sposób.
Have not. Haven't. Has not. Hasn't.